Pompki to ćwiczenie, które zna praktycznie każdy. Ich wariantów jest na tyle dużo, że nie warto ograniczać się tylko do tej klasycznej wersji. Z tej strony Natalia Modzelewska
Oraz Karol Siwek z WorkoutAthlete.
i postanowiliśmy, że zgromadzimy wszystkie warianty pompek, jakie przyszły nam do głowy w jednym miejscu.
Dodatkowo podzieliliśmy je na pięć różnych poziomów zaawansowania i staraliśmy się ułożyć je od tych prostszych do trudniejszych. Jednak miejcie na uwadze, że te różnice są czasami na tyle marginalne, że nie sposób było to zrobić i też dla jednych osób te pompki mogą być prostsze, dla drugich trudniejsze.
Poziom numer jeden to w zasadzie metodyka nauki, czyli progresję do wykonania pierwszej pełnej pompki. Na naszym kanale znajdziesz dwa filmy dotyczące pompek, dokładne omówienie nauki od zera, a także analiza najczęściej popełnianych błędów. Zachęcamy do ich obejrzenia. Poziom numer dwa dla osób, które są w stanie już wykonać pełną pompkę, jednak chcą urozmaicić swój trening o podstawowe wariacje.
W tej kategorii uwzględniliśmy najwięcej wariantów. Powinieneś wdrożyć je do treningu w momencie, kiedy klasyczne pompki są dla Ciebie zbyt łatwe i potrzebujesz dodatkowej stymulacji. Ta kategoria uwzględnia stosowanie tempa, eksplozywności, obciążenia bądź specyficznych wariantów.
W tej kategorii znalazły się pompki, których opanowanie będzie wymagające i nauka zajmie znacznie więcej czasu niż pozostałych wariacji. Jednak to nie znaczy, że nie są one dla Ciebie. Wystarczy brak przeciwwskazań, a także odpowiednio dobrany i konsekwentnie realizowany plan treningowy. Poziom piąty umieściliśmy dodatkowo, bardziej w ramach ciekawostki. Zobacz najczęstsze pompki, jakie wykonywane są na zawodach. Oto krótka tabela z podsumowaniem. Choć wymieniliśmy tutaj praktycznie pięćdziesiąt rodzajów pompek, na pewno o jakiejś zapomnieliśmy. Jeżeli coś przyjdzie Ci do głowy, możesz dać znać w komentarzu. Napisz też, jakie wariacje są Twoimi ulubionymi.
Standardowo zapraszamy Cię na naszą stronę internetową workout athlete kropka p l, gdzie znajdziesz kursy i e-booki dotyczące kalisteniki i ogólnie efektywnego treningu, takie oto koszuleczki H W A oraz informacje dotyczące współpracy i szkoleń.